Z nami jest Piotrek Merecki. Piotrek, rozmawialiśmy wiele razy o wielu twoich jakby pomysłach, twoich zaangażowaniach społecznych. Co tym razem wymyśliłeś?
No jak wiemy, trwa głosowanie w budżecie obywatelskim na zadania, które słupszczanie zgłosili. Tych zadań jest 38, a głosowanie potrwa do poniedziałku. Namawiam do tego, by bez względu na to, jakie Państwo macie preferencje, żeby zajrzeć, kto nie zagłosował i wybrać sobie, bo aż 6 głosów jest do oddania w tym roku, a pieniędzy do wydania w przyszłym roku będzie 3 miliony aż, więc więcej niż do tej pory bywało w budżetach obywatelskich. Trochę tutaj reklamuję inicjatywę,
No ale to trzeba, bo to jest świetna inicjatywa w ogóle. My decydujemy, na co wydajemy kasę.
ale myślę sobie, że to warto, bo tutaj właśnie mamy realnie możliwość wskazania, na co mają być miejskie pieniądze wydawane. Jedna z tych inicjatyw, jeden z tych pomysłów to jest mój pomysł i grona kolegów, nie ukrywam, i koleżanek, żeby namówić słupszczan do uprawiania łucznictwa tradycyjnego.
Ty to łucznictwo uprawiasz od wielu, wielu lat.
Kilkunastu przynajmniej, z różnym natężeniem w różnych latach, ale cały czas do tego wracam i cały czas na bieżąco się tym zajmujemy, choć teraz z racji oczywistych treningi nam się trochę rozrzedziły. Natomiast to jest znakomita zabawa, znakomity sport, świetne ćwiczenie dla cierpliwości, świetne ćwiczenie na skupienie generalnie, na koncentrację. Dzieciaki świetnie na to reagują, bo jak trochę poćwiczą, to od razu ta koncentracja im się buduje także do innych działań, więc same ja widzę tutaj superlatywy. Łucznictwo tradycyjne to jest takie, gdzie nie używamy przyrządów celowniczych, najprościej mówiąc, tak? Czyli to są łuki takie, jakich używano począwszy od wieków wczesnych przez prawie całą historię, dopóki ktoś nie wymyślił łucznictwa olimpijskiego i że łuk można uzbroić jeszcze w różne inne elementy, które pomagają trafiać. My tych elementów nie mamy, więc musimy się nauczyć
Czyli mówiąc najprościej, jest to taki zwykły patyk, no prawie zwykły patyk z cięciwą.
z cięciwą, tak. Tak. I chcemy zaproponować kilkanaście wiosennych spotkań z takim właśnie sprzętem, które odbywałyby się w Słupsku. Miejsce jest wskazane przy ulicy Madalińskiego. Tam jest takie zapasowe boisko, na którym trenowali lekkoatleci od czasu do czasu, więc ratusz wskazał to miejsce, że mogłoby się to odbywać. Tam oczywiście te zajęcia będą nieodpłatne dla zainteresowanych, dla wszystkich.
Dla kogo są te zajęcia? Dla dzieciaków czy dla dorosłych?
Ja myślę, że my już możemy spokojnie od dziesięciolatków proponować te zajęcia, do kiedy ktoś ma siłę, żeby łuk napiąć, tak naprawdę.
Czyli
Bo te łuki też mają różny tam stopień napięcia, prawda?
twardość, to się nazywa i możemy zaproponować od 6 kg, czyli właśnie taki łuk dla maluchów, który trzeba mieć tyle siły, żeby rozciągnąć te 6 kg, nie? Do 30 paru, bo to już taki jest męski, że tak się wyrażę, łuk dla krzepkich.
Kto będzie uczył tego strzelania? Na pewno ty, ale kto jeszcze?
No, ten, kto wygra konkurs, bo tak to jest w budżecie obywatelskim, że te zadania realizują podmioty czy wykonawcy, którzy później wygrają w konkursie. Oczywiście liczymy, że nasza grupa rycerska, która istnieje w Słupsku, będzie mogła się tym zająć i wszyscy, którzy uczestniczymy w treningach łuczniczych tam, a mamy tych umiejętności sporo, bo się przez kilkanaście lat nazbierało, no, będziemy się dzielić tymi umiejętnościami. A na koniec chcemy zaproponować uczestnikom tej trzymiesięcznej prawie zabawy turniej.
Czyli co, wracają turnieje łucznicze do Słupska?
Nie, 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 to będzie turniej specjalnie dla uczestników tej szkółki.
Dla tej szkółki.
On odbędzie się w tym samym miejscu, będzie bardzo podobnie wyglądał jak strzelanie, tylko tyle, że będziemy punktowali, tak? I będzie można się pochwalić, będą nagrody.
I będą nagrody? No, może ja bym się zapisał <laughs> z Ryszardem, byśmy poszli.
Zapraszam.
Piotrek, głosowanie prawie się kończy.
Do poniedziałku.
Wystartowaliście, dość późno wystartowaliście z tym pomysłem.
Ale głosowanie trwa 5 minut. To jest...
To opowiedz, jak się głosuje, bo to może zachęcimy trochę naszych widzów.
Trzeba wejść na stronę internetową slupsk.konsultacjejst.pl i tam są takie generalnie dwa pola i na jednym polu jest głosowanie w budżecie obywatelskim. Trzeba kliknąć, wejść głębiej i tam wyświetlone są z pustymi kratkami, wyświetlonych jest wszystkich 38 projektów. Oczywiście 3 głosy możemy oddać na zadania społeczne. Już teraz nie będę rozwijał tak naprawdę, o co chodzi. Jedno na zadanie inwestycyjne ogólnomiejskie, jedno na zadanie inwestycyjne lokalne i jedno na zadanie inwestycyjne szkolne. Tak? Czyli razem możemy oddać 6 głosów.
6 głosów.
Klikamy 6 wybranych. Tam są krótkie opisy, więc nawet ktoś, kto jeszcze nie wie, na co chciałby, to tam sobie wejdzie i poczyta i będzie mógł wybrać albo wybrać coś, co w jego rejonie się odbywa, w okolicy jego miejsca zamieszkania w Słupsku. No i tam sobie to zaznaczy, potem wpisze dane z adresem, zatwierdza, do widzenia, wykonane głosowanie.
No i cóż, drodzy Państwo, namawiamy.
No namawiamy, bo to warto i warto się przyjrzeć tym zadaniom. A jeszcze jedna istotna informacja. Trzeba mieszkać w Słupsku, nie trzeba być pełnoletnim, każdy może słupszczanin zagłosować i słupszczanka.
Czyli drodzy Słupszczanie, głosujcie na projekty w ramach budżetu obywatelskiego, bo warto, bo to wy decydujecie, na co wydane zostaną pieniądze i to nie małe, bo 3 miliony z miejskiego budżetu. Pamiętajcie o naszym gościu i o jego wiosennej szkółce łuczniczej.
W wiosennej szkółce łuczniczej.
Piotrek, dzięki za spotkanie.
Dziękuję.
Z nami jest pani Wioleta Kalinowska z Gminnego Centrum Kultury i Biblioteki Gminy Słupsk. Rozmawialiśmy jakiś czas temu i kolega Daniel rozmawiał o Wielkiej Orkiestrze w Słupsku, ale nie tylko orkiestra zagra w miastach takich jak Słupsk na naszym terenie, ale zagra też w małych miejscowościach, chociażby w gminie Słupsk, któryś raz już z rzędu, że tak powiem. Tegoroczny finał będzie zupełnie inny niż do tej pory, prawda?
Tak, zgadza się wszystko. Któryś raz z rzędu organizujemy Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Sztab główny Orkiestry Świątecznej Pomocy będzie przy Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej. Szefowa sztabu pani Marcelina Rozwadowska przygotowała tutaj wiele atrakcji. No będzie inny niż te, które były do tej pory. Nie będzie hucznej, wielkiej imprezy końcowej, jakie miały miejsce do tej pory. Natomiast przygotowujemy szereg atrakcji, licytacji, zbiórek, aby tych po prostu pieniążków na tą orkiestrę jak najwięcej uzbierać.
Czyli co, w tym roku nie spotykamy się w Radzikowie w Parku Wodnym, tak jak zazwyczaj to bywało?
Jeszcze do końca nie wiadomo, będziemy starali się to zrobić, czy to będzie, nie wiem, czy to będzie do końca park wodny, czy to będzie może lodowisko, ale postaramy się coś przygotować, coś zrobić, żeby podsumować i zaakcentować ten koniec Wielkiej Świątecznej Orkiestry Pomocy.
Chyba teraz o najważniejszej rzeczy chciałbym porozmawiać, czyli o wolontariuszach, bo orkiestra bez wolontariuszy by nie istniała i będzie także na pewno kwesta. I wolontariusze, oni się mogą już zgłaszać do Was?
Tak, jak najbardziej mogą się zgłaszać. Już mamy kilku chętnych. Puszek mamy dosyć sporo przydzielonych przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Tak więc liczymy na wolontariuszy, liczymy, że te wszystkie puszki, które już przyszły do nas, zostaną zagospodarowane odpowiednio.
Czyli co, telefonować trzeba, mailować do centrum?
Tak, jak najbardziej. Proszę się kontaktować z panią Marceliną Rozwadowską, szefową sztabu do Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej Gminy Słupsk. Siedzibę mamy w Głobinie. Na każdej stronie internetowej można znaleźć nasz numer telefonu, natomiast nasza strona internetowa to jest www.kultura.slupsk.pl.
No i bardzo prosto, po prostu trzeba znaleźć i się zarejestrować i zbierać kasę. To jeszcze trochę o tych licytacjach, bo to też jest taki dość ważny punkt zbiórek od wielu, wielu lat. Co ciekawego będzie w gminie Słupsk do wylicytowania?
Do wylicytowania na przykład będzie pobyt trzydniowy, właściwie dwa noclegi w naszej przystani twórców w Swołowie. Będzie do wylicytowania płyta naszego szefa Centrum Kultury Gach Plays Bach. Będzie do wylicytowania, będą do wylicytowania plakaty ze Swołowa. Unikalne, bo jeszcze mało kto je widział, wiszą w naszych pokojach w przystani, natomiast będą do nabycia dużo, dużo później, kiedy już otworzymy zagrodę inicjatyw twórczych. Będą również obrazy, dzieła sztuki, artyści no, zgłaszają się do nas, oferując swoje swoją twórczość. Będą też produkty lokalne, kosze z takimi produktami. No sporo, tego naprawdę sporo, zachęcam do śledzenia.
Można jeszcze coś dorzucać na przykład cały czas, jakby ktoś chciał, mamy na przykład chociażby świetne koła gospodyń w gminie Słupsk i na przykład jakby panie chciały, nie wiem, ciasta rzucić na licytację, można dalej?
To znaczy, no trochę tutaj mamy z tym problem i się też nad tym bardzo długo zastanawialiśmy, jak to by można było zrobić. Jak najbardziej można by było wylicytować jakąś blachę ciasta, powiedzmy. Natomiast jak to do tej pory troszeczkę inaczej to funkcjonowało, dlatego że panie z koła gospodyń wiejskich miały możliwość wystawiania się na tych finalnych koncertach i sprzedawania swoich wyrobów. Zachęcamy, wszelkie pomysły mile widziane.
No i dobra, i tym akcentem kończymy. Drodzy Państwo, orkiestra zagra 10 stycznia także w gminie Słupsk, gdzie jeszcze to się dowiemy, w jakiej formie, myślę, że bliżej finału. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Ja również dziękuję.
Jeśli myśleliście Państwo, że już więcej o Toyocie nie porozmawiamy w tym odcinku naszej jesiennej redakcji, to byliście w błędzie. Rozmawialiśmy o samochodach nowoczesnych, a teraz porozmawiamy o samochodach pracusiach. Samochody, które służą do zarabiania pieniędzy. Watowcy wiedzą, co mam na myśli.
Oczywiście.
Duże i nieco mniejsze. Samochody Toyota proace i proace Verso, czyli osobowa, a tutaj młodszy, mniejszy brat z dopiskiem City. Cóż w tych samochodach jest takiego ciekawego?
Cóż w tych samochodach jest takiego ciekawego? Proszę Państwa, tak jak widzimy, samochody, które znajdują się za naszymi plecami, różnią się wielkością, tak? Z lewej strony mamy gamę tych mniejszych samochodów, czyli gamę samochodów City i City Verso. Pierwszy od lewej, proszę Państwa, to samochód osobowy mieszczący od 5 do 7 osób. Jest on w dwóch standardach długości, w wersji standardowej, jak i w wersji long. Tuż obok niego znajduje się samochód w wersji blaszak, tak? Czyli służący jako taki mały wół roboczy, ulubione auto firm budowlanych. Z przodu znajdziemy
No ale też pamiętam, że kwiaciarka jeździ w Słupsku takim samochodem.
jak najbardziej, trzy miejsca z przodu i duża przestrzeń ładunkowa z tyłu, tak? Obok nich stoją więksi bracia, czyli Toyota proace i proace Verso. Zwykły proace to jest samochód podobny do ProAce'a City, czyli również taki nasz wół roboczy, oczywiście jeszcze większy. Dostępny w trzech wariantach długości: standard, medium i long. Również tutaj znajdziemy trzy fotele z przodu i pełną przestrzeń ładunkową do przewozu różnorakich materiałów. Obok niego stoi wersja osobowa, ulubione auto dla firm przewożących ludzi na lotniska, dla taksówkarzy, dla firm dowożących pracowników do pracy, tak? I
To jest już druga wersja tego samochodu. Zdaje się, że ten model wyszedł w roku 2016 i no, mają dosyć bogate możliwości, jeśli chodzi o wybór silników.
zgadza się? Zgadza się. Tutaj jeżeli chodzi o wybór silników w modelach proace, proace Verso, mamy tylko i wyłącznie silniki diesla.
Mhm.
W przypadku mniejszych braci, czyli City, City Verso, mamy również w gamie silniki benzynowe. Tak?
Jest ich sporo, więc każdy znajdzie coś dla siebie.
Jest ich sporo, tak jest. Każdy sobie spokojnie tutaj może.
Można przyjechać tutaj, przejechać się tym samochodem, wypróbować.
Oczywiście, że tak.
Kiedy? Zawsze.
Zawsze, zawsze, zawsze.
Zawsze w godzinach otwarcia. Więc zapraszamy, żeby przejechać się tym samochodem. Ja poprawię maseczkę, bo tak mi się zsuwa. O, tak będzie lepiej. Proszę Państwa, zapraszamy więc do Toyoty, żeby przejechać się pojazdami, a my oczywiście zapraszamy na naszą kolejną jesienną redakcję do telewizji Słupsk. Do zobaczenia.